Czy to teraz nie wygląda troszeczkę jak pielucha? Zakrochmalona firanka twojej babuni. Mm. Ale chodzę do kur po jajka. Mam ogromną nadzieję, że tego wiatraka nie słychać, ale jeżeli jednak tak, to wyobraźcie sobie i poczujcie, jak on cudownie chłodzi wasze pomieszczenie, jak relaksujecie się wcale nie gotując przy tych temperaturach. Cześć, siemano, z tej strony nanami chan i witam cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj witam was w nowym haulu zakupowym. Jest to pierwszy taki haul na moim kanale i jestem serio podekscytowana, co mieści się w tych paczkach, ponieważ pierwszy raz zrobiłam tak duże zamówienie z Vinted. Nie jest to współpraca, nie jest to reklama, to jest mój potężny mindset changer. Słuchajcie, pierwszy raz od bardzo dawna zakochałam się w pewnej estetyce. Tak bardzo, że zmieniam całą swoją szafę. Sprzedaję multum ubrań, więc niedługo będą dostępne na moim profilu. By stworzyć szafę, na którą jak patrzę, to mówię, czuję się w tym pięknie i wiem, że to jest po prostu moje. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mamy do odpakowania dziewięć paczek, więc moi drodzy, nie ma co czekać, działamy! Cóż to za estetyka? Calvin Klein. Pierwsza rzecz, o której pomyśleliście, jak zobaczyliście zestaw takich starych babcinych guziczków, to jest chyba najśliczniejsza biała spódniczka midi, jaką ja w życiu widziałam. Widzę, że ktoś już tutaj wcześniej zwężał tą spódniczkę, bo są tutaj poszywane, ale wydaje mi się, że właśnie dzięki temu będziemy mogli ją założyć.
널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않았는데 눈이 마주친 순간
Nie wiem, czy to jest dziwne, czy nie, ale serio, mam na sobie pierwszy raz taką długość spódniczki. Jest to dla mnie naprawdę nowe doświadczenie. Na pewno jest to wygodne, ale nie no, jest super. <laughs> Słuchajcie, to jest hit, ona ma kieszenie! I coś w kieszeniach jest. O! Kto nie miał w kieszeniach wypranych chusteczek, ten nie zna życia. To jest naprawdę coś nowego w moim życiu, ale czuję się naprawdę uroczo i dziewczęco. Jestem przekonana, że kiedy skomponujemy cały outfit, może to zapoczątkować nową erę, jeżeli chodzi o typ spódniczki w mojej szafie. Vintedziaro, jestem zakochana, daję ci dziewięć na dziesięć.
Jeszcze nie do końca wiem, co spowodowało, że estetyka coquette tak bardzo uderzyła mi do głowy, ale uwierzcie, że to jest obecnie taka faza, jak w wieku lat trzynastu czternastu pastel goth. Przecież to jest przepiękne! Kolejny taki bardzo subtelny, słodki, elegancki, dziewczęcy sweterek. Kropeczki i serduszka. Słuchajcie, te guziki są po prostu fenomenalne, ponieważ łączą się wręcz idealnie z printem zawartym u dołu sweterka. Uwielbiam te rękawy. Fakt, że ramiona są przedłużone, tak naprawdę ten buf zaczyna się dużo później. Daje taki uroczy efekt takiego porannego śniadanka. W sumie takiego troszeczkę cottagecore i kawusia taka na balkoniku. Och. Ej, a chcielibyście może odcinek typowo o estetyce coquette? Zauważycie możecie, że będę uderzać głównie w pastelowe rzeczy w odcieniu niebieskiego. I przeważać będzie u mnie biel. I jest to spowodowane miłością, którą odkryłam dopiero teraz. Jak ja naprawdę nie miałam dużo cruszy, którzy po prostu nie istnieją. W sensie postacie z filmów, książek i tak dalej. Tak teraz ja od ponad pół roku marzę o tym, żeby zrobić sobie taką e-girl space, która będzie cinnamorolla. Jest też jakiś taki styl właśnie fanek cinnamorolla, ale jeszcze się w niego nie zagłębiłam, ale zbieram, zbieram. Szczerze, ten taki vintage odcień całego sweterka, bo on nie jest taki bardzo biały, tylko już taki, jakbyś czuła, że nosiły go poprzednie pokolenia. To jest coś, co ten sweter czyni jeszcze bardziej wyjątkowym. Vintage'aro dziesięć na dziesięć. Świnia! Stwierdziłam, że ją tutaj podstawię, bo mamy teraz jakiś taki różowy, nie wiem co... O! Mm. Zacznę może od karteczki. Przepraszam za problemy z etykietą. Mam nadzieję, że spódniczka się podoba. I takie przesłodkie naklejki Hello Kitty. Świnio, musisz to ocenić. I jeszcze Hello Kitty Dino. Pasuje mi totalnie do te... Uuu, to mogłoby być tutaj przyklejone. Skromna, urocza spódniczka z filigranowymi kwiatuszkami, pięknymi falbanami oraz pierwszej klasy różowymi kokardkami. Przyznam, że właśnie obawiałam się, że ta spódniczka będzie mi minimalnie za duża. Troszeczkę muszę ją po prostu zwężyć. O, dosłownie tyle. Żeby ona ładnie dopasowała się do mojej sylwetki, bo tak troszeczkę wisi i ja ją mam właściwie Tak żeby się nie zsuwała w tym miejscu. Jak ją zwężę, to ona jest taka troszeczkę, minimalnie rozchodząca się na boki. Natomiast kiedy jest tak, to daje to efekt po prostu kwadratu. Ona jest taka warstwowa. Tutaj mamy taką delikatną podszewkę.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you?
Zaraz zanoszę ją do babuni na dole, bez problemu mi ją zwęży i myślę, że często będziemy się w niej widywać. Nie gniewam się za problem z transakcją, wszyscy jesteśmy ludźmi, to ile razy ja się pomyliłam na vinted, to o! Inna historia życia. Nie wiem, czy mogę ją ocenić, dopóki jej nie dopasuję. Nie no, uważam, że takie dobre siedem na dziesięć. No i co, ja mam teraz to zębami otworzyć? Nie, nie. Na moim biurku stoi szarlotka i to jest właśnie ostrze, które powoduje, że ona jakoś magicznie zniknęła w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Uhuhu. Teraz chwila prawdy, bo szczerze to mam love-hate relationship z tego typu kapeluszami, ponieważ one czasami są za małe na moją głowę, a ja lubię, kiedy one są takie... Słuchajcie, to jest z Primarka. Mówicie Primark czy Primark? Puchate kapelusze. Czy człowiek wymyślił coś piękniejszego? Może tak bardziej. Chyba nie zaprzeczycie, że moja lożka totalnie zmieniła teraz charakter. Wiecie, że to są owocki, które zerwałam w ogródku. Ja się teraz staję taką typiarą wieśniarą. Znaczy, nie chcę, żeby to się zabrzmiało, ale chodzę do kur po jajka, brałam sobie owoce na śniadanie, grzyby znajduję w ogrodzie. No dobra, przymierzamy. Błagam, nie zawiedź mnie, bo się wkurzę. Kapelusz zawsze trzeba wyczaić po swojemu.
하지마 흔들리는 시선이 헤매이다.
Dobra, ten kapelusz mi się podoba. On po prostu jest wystarczająco obejmujący mój łeb. Ej, normalnie zaczynam się bać, że moi starzy stwierdzą, że ja robię baby shower. Znaczy się gender reveal, że ja chłopca będę mieć dziewięć na dziesięć, bo mógłby być minimalnie większy. <laughs> Tu jest coś naprawdę tyci, ale wydaje mi się, że to będzie bluzeczka, o którą się licytowałam. Ej, ona ma ładniejszy kolor niż na zdjęciu. Jest przecudowna. Słuchajcie, cudowna koszula podjumana waszej babci. Kosztowała piętnaście, zaproponowałam, że kupię ją za dziesięć, no i krakowskim targiem stanęło na trzynaście. Uważam, że to jest po prostu idealna cena i deal mojego życia, ponowny, bo to wykończenie kołnierzyka tak subtelnie, a zarazem... Chciałam powiedzieć, że zarazem charakternie, nie wiem, czy to nie jest przeciwieństwo, ale to jest małe, ale może zrobić mnóstwo.
하지마 흔들리는 시선이 그대에게 표정을 들킬까 조마조마 조마조마 Shining shining 그대의.
Stop, przerwa na nawodnienie. Robisz pauzę i w tym momencie, gdy się nie ruszam, tuptasz po wodę i pijesz całą szklaneczkę. Serio, to jest dla twojego zdrowia. Nie wiem, czy czujecie klimat tej koszuli. Ja sama nie wiem, co po prostu się dzieje z moim stylem, ale absolutnie mam wrażenie, że czas włamać się do szaf moich babć, poszukać takich perełek jak ta. Kocham tą estetykę za to, że mamy tyle bazowych ubrań, które razem tworzą po prostu piękną symfonię. Mnie ta delikatność ukradła. Odkryłam, że tak naprawdę w prostych rzeczach możemy tworzyć warstwowe outfity, które wyglądają znacznie lepiej niż jakieś bluzy ze zwykłym nadrukiem. To jest po prostu tak basicowe, tak proste, a działając na wielu płaszczyznach możemy osiągnąć naprawdę fenomenalny efekt stylówki, takiej po prostu wow, nie? Że idziesz i oni cię patrzą i mówią, ale ona jest dziwna. Mmm, ale ona jest piękna. A najlepsze jest to, że właśnie przez fakt prostoty możecie znaleźć bardzo dużo bardzo tanich, używanych rzeczy, którym naprawdę możecie dać drugie życie. Vintedziaro, kocham cię i pamiętaj, trzeba się zawsze targować. Bardzo dobrze. Jakbyś mi dała to zadychę, to nie pokazałabyś takiego charakteru, więc słuchaj, za charakter dziesięć na dziesięć. Zawsze tego typu koperty, ja się boję otwierać, bo boję się, że coś przerwę. Czy to teraz nie wygląda troszeczkę jak pielucha? Na początek chyba muszę minimalnie rozprostować te gumki, bo one, zobaczcie, się bardzo jakby pospinały i nie daje to tego takiego efektu falbankowego ramionczka. Czy ktoś oprócz mnie na to, na to mówi na ramki? Bo ja uważam, że to jest bluzka na, na ramkach. Ale strasznie dużo osób mówi ramionczka chyba. A ja zawsze mówię na ramki. Zawiążmy kokardkę. Czuję się po prostu jak jakaś e, księżniczka teraz. Mamy biały, delikatny topik. Jakbyście nie widzieli. Który dookoła ma... Z tyłu jednak nie. Takie falbankowe wykończenie, a jednocześnie mamy tutaj chyba zaznaczenie na biust, czyli on będzie taki delikatnie gorsetowy. Ale to jest pierwsza taka rzecz, która przyszła brudna. To jest ciekawe. Ciekawe, ciekawe skąd to jest? Dobra opcja jeden pokazuje wam, jak to wygląda ze stanikiem. No, troszeczkę, wiadomo, ramionczka, ale wydaje mi się, że przy ładnie uniesionym biuście to prezentuje się naprawdę dobrze, o ile nie lepiej, kiedy założy się to bez. Aczkolwiek sprawdźmy. Wydaje mi się, że jednak ze stanikiem wygląda to lepiej. <laughs> No ok, może tragedii nie ma, to jest takie naprawdę wolność cycką.
I know that I told you we're over. I swear.
Im dłużej jestem w tym topie, tym bardziej się do niego przekonuję. Wiem, że może tutaj zbyt dużego urozmaicenia nie ma, natomiast samo to podszycie, które podtrzymuje wam troszeczkę biust, powoduje inny komfort tego topu, aczkolwiek wydaje mi się, że gdyby tego nie było, to właśnie nie byłoby. No słuchaj, jak nie ma, to nie ma! Jak nie ma, to nie ma? Jestem zadowolona, mam nadzieję, że ten tył się dopierze. Daję sześć i pół na dziesięć. Ej, przyznajcie, że paczki Zalando są takie przyjemne w otwarciu. Wow, tak przyjemne jak ten puszek, który tutaj mamy. Bluzeczka z Pretty Little Things. To jest taka zakrochmalona firanka twojej babuni. I nawet tak pachnie. W takim już lekko zżółkłym, białym odcieniu. Zobaczcie, to wszystko jest print kwiatowy. To jest po prostu koroneczka zbudowana z flory. I bardzo kiczowato, a jednocześnie, Boże, kocham takie motywy! Zakończone rękawy puszkiem.
고요한 밤 가만히.
<laughs> Przepięknie wygląda ten motyw na skórze i gdzie przebijają moje tatuaże. To jest po prostu cudne. Założyłam sobie staniczek, powiem wam, ciężko się to zakładało, ciężko się to zakładało, w sensie rękawy tutaj są bardzo, bardzo przyległe, a jest to jednak materiał, który niezbyt... Nie no, niby się ciągnie, ale tutaj jest mocno zszyty. Ale to będzie jedno z moich ulubionych firankowych ubranek, z tego względu, że są te puchy. Ja te puchy, no nie wiem. No ja się w tym czuję po prostu jak jakaś królowa śniegu. Albo, no nie wiem, to kurde no.
Znów z tym pasztetem!
Tu nie lubi małych, puszystych kotecków. No ja tu daję dyszkę. Czuję się w tym tak pewna siebie, dobrze dobrane ciuchy do stylu, który preferujecie. To jest taki boost pewności siebie plus czterdzieści procent, moi drodzy. Słuchajcie, tutaj mamy tenisówki M L Flower. Zaprezentujmy to niezwykłe obuwie. Ktoś to zapakował jak ja. Dał cztery tony taśmy klejącej. Ojejku, jakie to jest małe! Co my tu mamy? Oj, nie zauważyłam tego. To jest jakiś klej, czyli coś tu było. Tiulowa księżniczkowa spódniczka, tak w sumie inspirowana balletcorem, której główną ozdobą jest ta piękna, śliska kokarda z przodu. Dużą zaletą w Wydaje mi się, jest to, że jest ona regulowana i gumkę macie tak naprawdę po całości, więc możecie ją nosić w wielu rozmiarach. Na maksa podoba mi się zakończenie. Wydaje mi się, że będzie to robić naprawdę sporą robotę, ponieważ powinno to nadać sporej objętości. Na pewno spełni funkcję halki.
Right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning? Would you stay till the morning?
No dobra, jest ona naprawdę krótka. Będzie fajna do takich shortów spodenkowych z tego haulu zakupowego. Białe shorty z falbankami. I to będą takie no po prostu antygwałtki i wtedy będzie picobello. Do zdjęć tak, na sesję jak najbardziej w porządeczku, ale chodzić tak, no to tak trochę, no czy wypada, czy nie wypada? Odpowiedzi na to pytanie nie ma, bo gdyby kazano nosić ci twaróg na głowie, nosiłabyś? Ma ona bardzo halkowy vibe, w szczególności przez to tutaj, ale wydaje mi się, że można z niej stworzyć naprawdę dobry dół stylizacji, tylko potrzebne jest coś więcej. Wydaje mi się, że dam siódemeczkę. Tak, daję siedem za utrudnienia z długością. Pam, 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 pam. Tą paczkę zostawiłam na koniec, ponieważ jestem nią najbardziej podekscytowana, a jednocześnie zestresowana. To będzie sweterek z bolerkiem z Lis Lizy. Rozmiarze S, więc boję się, że może być mały. O! Dziękuję ci, osobo, która to pakowała, za napotęgowanie napięcia. Jak tam będzie jeszcze jedna rzecz, już będzie on. Pam, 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 pararam, pa, raram. Lis Liza. Sukienko, sweterek. Przepiękny, delikatny. Zobaczcie ten tył z tą koroneczką. Koroneczka jest w takie romantyczne różyczki. Guziczki z kokardkami. Było napisane, że on jest trochę zmechacony, ale przepraszam, on jest dla mnie w stanie wręcz idealnym. I do tego jest futrzane bolerko, które przypina się za pomocą guziczków i zawiązuje z przodu na kokardkę. Bardzo bałam się zamawiać eski ze względu na rozmiar azjatycki, ale moje cycki się już na tyle zmniejszyły, że są prawie akceptowalne. Znaczy powinny być jeszcze mniejsze do tego rozmiaru. Po prostu powinna mieć M albo L. Co też mówią rękawki, ale I'm in love. Dofuterkujmy się jeszcze. Ojejku, nie chcę się tego przyczepiać, ale można. Zaufajmy na słowo, dobra? Błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Tak powiem po prostu. Ja cię kręcę, ta po prostu koronka, to jest hit. Ten sweterek na obecne wieczorki sierpniowe, wrześniowe, no po prostu cudny. Moje włosy same mokre, a ja pływam We własnym pocie. Jestem tak szczęśliwa z tego zakupu, że nie zdajecie sobie sprawy. Nie mam pojęcia, ile ten sweterek kosztował, bo nie wiem, z którego on jest roku. Nie obczajałam, ale jak tylko zobaczyłam... O! To nawet nie było zastanowienia. Znaczy było. Dodałam na ulubione i sobie zastanawiałam się, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić. sto dwadzieścia za taki sweterek z Lizy. Uważam, że to jest po prostu okazja życia. Uwierzcie, że ja już nie mam siły w tym być, więc nie zaprezentuję wam go pięknie, ale
You are born to love and to be loved, to be loved.
to jest dla mnie jedenaście na dziesięć. Kocham po prostu. Najlepsze, co mogło być. Przepraszam, jeżeli byłeś na słuchawkach. Czy podoba wam się taka estetyka, czy mówicie, uh, what the fuck? Are you serious? Dawajcie szczerze, nie ma spiny. Każdy lubi, co lubi. Malineczka dla ciebie. Otwórz buźkę. Um. Zapraszam na poprzednie materiały. Napiszcie, czy chcielibyście więcej hauli zakupowych z Vinted. Ele kruszynki, widzimy się niebawem!